Jeśli jesteś perfekcjonistą, jeżeli bardzo dbasz o każdy szczegół swojej pracy, bardzo się przez to też oceniasz i trudno ci jest niektóre zadania puścić, krytycznie się przez to oceniasz i to zaniża twoją ocenę, to posłuchaj o pewnych badaniach, które pokazują, jak wygląda poczucie wartości w przypadku osób, które mają większe wyniki i które tych wyników nie mają. Zbadano pewną grupę osób. Część w pierwszej grupie miała wysokie wyniki, byli bardzo wydajni, mieli osiągnięcia, a druga grupa nie miała takich wyników. I zgadnijcie, która z tych grup miała wyższą samoocenę? Tak, ta grupa, która nie miała wysokich wyników. Okazuje się, że wysoka samoocena wcale nie jest tożsama z tym, że osiągamy wyniki. Ba, niska samoocena prowadzi nas do tego, żeby te wyniki osiągać. Stawiamy sobie coraz większe cele, pracujemy nad tym, jesteśmy konsekwentni, dążymy do celu. Wieczny niedosyt motywuje nas, a wręcz napędza do pracy. To jest ta dobra informacja. Natomiast druga grupa nie miała takich potrzeb, nie miała takiej motywacji. Także dla Ciebie takie zastanowienie się nad swoją samooceną. Zobacz, ci, którzy nie mieli podstaw, żeby się czuć ze sobą dobrze, nie mieli wyników, nie mieli osiągnięć, właśnie mieli wysokie poczucie wartości. To też pokazuje, że za wysoką samooceną wcale nie stoi satysfakcja z wyników. Prawdopodobnie ci, którzy mieli wysoką samoocenę, ale nie mieli osiągnięć, potrafili bardziej docenić i być wdzięcznym za to, co mają. I za to odpowiada samoocena. I jakby przełożyć tę część, ten nacisk na to, że jestem wdzięczny za swoje zasoby, jestem wdzięczny za to, co już osiągnąłem.